Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W tym odcinku chciałbym pokazać Wam, jak tanio zrobić powerbank. Co będzie potrzebne? Lajonek, koszyk na lajonki, przetwornica Step Up USB, moduł ładowania lajonka, klej na gorąco, lutownica, kabelki i inne tego typu rzeczy. Bierzmy się do roboty. Koszyk na lajonki, przetwornica Step Up, czyli podnosząca napięcie z wyjściem USB, tak żebyśmy mogli sobie podpiąć kabel do ładowania telefonu. Moduł ładowania lajonka z wyjściem mikro USB, żebyśmy mogli sobie podpiąć ładowarkę i podładować lajonka. To można kupić tanio na AliExpressie albo innym sklepie internetowym. Lajonki też można tanio nabyć wysyłkowo, albo można też dostać gdzieś używany. Tutaj zapraszam Was na kanał Kreatora, gdzie jest bardzo mocno opisane, jak pozyskać lajonki z rynku wtórnego. Link pod spodem. Dobra, bierzemy się do roboty. Co będzie potrzebne? Najpierw koszyk lajonkowy trzeba będzie podłączyć do płytki ładowania lajonka i modułu zabezpieczającego lajonka. Powinienem sobie najpierw przewlec, a potem lutować. No ale jak już tak zrobiłem, to już muszę z tym handlować. Moduł plus, kabelek teraz minus. Moduł ładowania mam na miejscu. No jeszcze trochę poprawię ten kabelek. Następnie przylutuję sobie wyjście i poprowadzę je do przetwornicy. I tak samo najpierw plus, zabieranie kabelków, no takie fascynujące. I minus na płytce. Dam jeszcze troszkę.
Ok, tak to wygląda. Trochę sobie go przytnę. I mogę sobie już go przykleić do podstawki. Pierwsza część jest gotowa. Teraz przetwornica. Tutaj mamy trochę to zamienione miejscami. Mamy minus z tej strony, V in plus z tej, więc będzie troszeczkę na krzyż. I drugi moduł już na miejscu. Więc co teraz? Przykleję go. A co? Klej na gorąco podstawą rozwoju cywilizacji. Tak to wygląda w tym momencie. Mam koszyk, mam elektronikę, a później można na to jakiś termokurcz dać. Dobra, zobaczmy, co się stanie, jak włożę do środka lajonka. Tu jest plus, tu jest minus. Nic się nie dzieje. Może to jakiś rozładowany lajonek jest. No spróbuję z tym. Nic. Coś jest nie tak. Kontynuując. Miałem przetwornicę step down, czyli zmniejszającą napięcie z wysokiego na niskie, a potrzebowałem przetwornicę step up, czyli podnoszącą z 3,6 V na 5 V. Tadam! Dobra, teraz szybciutko wdrożę projekcik. Teraz przylutuję sobie moją przetwornicę do modułu ładowania i do lajonka i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powinno ruszyć. Moduły gotowe, spięte. Teraz włożę lajonka i naładuję telefon. Ha, zobaczycie, będzie fajnie. Włożę sobie kawałek taśmy do środka, w razie gdybym potrzebował go bardzo szybko wyjąć. Taki patencik na szybkie wyjmowanie lajonka z koszyka. Dobra, włożę lajonka. O, jest. Świeci się kontrolka. Zobaczmy teraz ładowanie telefonu. Teraz będzie działało, mówię wam. Żeby nie było. Kabel nie wystaje nigdzie poza obrys.
Ładuje się, jest ikonka ładowania. Hurra! Mamy to, mamy tego powerbanka. Pełen sukces. Teraz mogę sobie wyjąć lajonka. Patrzcie, jak szybciutko. I co? Mamy bardzo tani moduł lajonkowy, powerbankowy. Teraz go tylko owinąć taśmą z jednej i z drugiej strony, żeby nie wystawały jakieś elemenciki. I można korzystać. Śmiało można korzystać. Także, moi drodzy, jeżeli zastanawialiście się, jak zrobić sobie w miarę taniego powerbanka na własne lajonki, no to to jest jeden z pomysłów, jak możecie to zrobić. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak pozyskać lajonki w różny sposób, zerknijcie na kanał Kreatora, tam na pewno znajdziecie dużo wskazówek, jak tego dokonać. Moi drodzy, jeżeli macie jakieś pomysły co do ulepszenia tego powerbanka, pomijając włącznik, dajcie znać w komentarzach, liczę na Was jak zwykle. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Bierzmy się do roboty, bo żonka pogania, że trzeba iść na zakupy. No pięknie, i to będzie na filmie. A, teraz tego wyciągnij. No, żebyś się nie zdziwił. Ale tego nie będzie na filmie. To się wytnie i się zrobi krótki taki tylko, że tamten, że niby wszystko działa od początku. To nie jest żadna ściema, to jest jeden kabelek do telefonu. Ryzykuję własnym telefonem dla was. Co wy na to? Ciekawe, czy gwarancja obejmuje powerbanki. Ojej, urwałem sobie kabelek. Error. Dobra. Mamy to, mamy to, mamy. Jak się okazało, zrobiłem drobną pomyłkę. Zamówiłem sobie wcześniej przetwornicę Step Down, a potrzebowałem przetwornicy Step Down. Jaka jest różnica? Ta z
Dwa razy powiedziałeś step down, że zamówiłem step down, a potrzebowałem step down.
Aha, dobra, zamotałem się. To jedziemy jeszcze raz. Teraz czekam, aż się lutownica nagrzeje. Trochę to potrwa. 190, 200 stopni, jeszcze chwila. Mam nowy zegarek. A jak zrobić nieskończone źródło zasilania? Ha, teraz jednocześnie ładuję i korzystam. Czyli lajonek jednocześnie się ładuje i rozładowuje. Bez sensu. Ale działa. Muszę dorobić do tego wyłącznik. Ale co do idei, to się sprawdza. Żonkę! Będziemy kręcić wyjście!
Czekaj, nagrywa się czy się nie nagrywa? Jest czerwona kropa, to się nagrywa, nie?
Tak, jak jest czerwona kropa, to się nagrywa. To jest taki bardzo ważny czynnik. Pamiętajcie zawsze o tym. Jak nagrywa się, to jest taka czerwona kropa. Chociaż nie, odwrotnie. Jak jest czerwona kropa, to się nagrywa. Jeżeli macie jakieś pomysły co do ulepszenia tego pendrive'a, o ludzie.
Nie pendrive'a. Powerbanka.
Tak było, nie zmyślam.